Jabes był bardziej poważany niż jego bracia. Matka jego dała mu imię Jabes, mówiąc: ponieważ w bólu urodziłem. A wzywał Jabes Boga Izraela, mówiąc: obyś skutecznie mi błogosławił i rozszerzył granice moje, a ręka Twoja była ze mną i obyś zachował mnie od złego, a utrapienie moje się skończy. I sprawił Bóg to, o co on prosił. Siostry i bracia, być może każdy z nas chciałby być na miejscu Jabesa. Chciałby, aby ktoś powiedział o nim, że Bóg spełnił wszystko, o co prosił. Chcielibyśmy, aby Bóg spełnił to wszystko, o co Go prosimy, czy to dla siebie, czy dla swoich bliskich. Warto więc naśladować Jabesa, modląc się tymi lub podobnymi słowami. Jabes mówił do Boga: Boże, niech spłyną na mnie te błogosławieństwa, które Ty przygotowałeś. Proszę Cię o to, co Ty przygotowałeś dla mnie. Nie proszę Cię o to, czego ja bym pragnął, ale proszę Cię o to, co Ty pragniesz dla mnie. Wiem, że Twoje błogosławieństwa są skuteczne. Kiedy Ty błogosławisz, wszystko się spełnia. Dlatego proszę Cię, uzdolnij moje serce do przyjęcia wszystkich Twoich błogosławieństw, również tych trudnych, bolesnych, tych, które pojawiają się w chorobie, w nieszczęściu, w problemach. Uzdolnij moje serce do przyjęcia każdego błogosławieństwa, które jest z przyjęciem, otwarciem się na drugiego człowieka, szczególnie tego trudnego. Nie jest to łatwa modlitwa, ale ona zawierza wszystko Bogu. Boże, Ty wiesz lepiej. Zdaje się na Ciebie. Ty wiesz lepiej. Jabes dlatego został wysłuchany, bo całkowicie zaufał Bogu.
Bo powiedział: Boże, Ty wiesz lepiej. Ty wiesz, czego najbardziej potrzebuję. Ty to wiesz. Zatem niech to spełni się w moim życiu. Trzecia prośba, jaką wypowiedział Jabes, brzmi: a ręka Twoja była ze mną. Ręka Boga w Starym i Nowym Testamencie wskazuje na Ducha Świętego. Ręka Boga to Duch Święty. Jabes mówi: Boże, kiedy będziesz mi błogosławił skutecznie i pojawią się w moim życiu błogosławieństwa trudne, związane z trudnymi ludźmi, z trudnymi sytuacjami czy problemami. Może być tak, że w pewnym momencie nie dam rady, nie wytrzymam tego dłużej i będę chciał uciec. Dlatego proszę Cię, niech Twój Święty Duch trzyma mnie za rękę. Boże, proszę Cię, nie puszczaj, kiedy będę chciał uciec, zrezygnować, wycofać się. Nie puszczaj, trzymaj mnie mocno za rękę. Boże, spraw, abym przeszedł ten trudny odcinek z Tobą, bo tylko wtedy to błogosławieństwo spełni się w moim życiu. I to jest niezwykła prośba, jaką Jabes wypowiada, a którą powinniśmy też i my często wypowiadać. Bo przecież wiemy, że w dzisiejszych czasach dochodzi często do rozwodów, do unieważnienia małżeństwa. Ludzie uciekają, wycofują się, rezygnują. Czasem z byle jakiego powodu, pod byle jakim pretekstem. Chodzi o to, aby prosić Ducha Świętego: trzymaj mnie, bym wytrwał, bym nie złamał tego, co ślubowałem Tobie, bym nie zgrzeszył. Trzymaj mnie mocno. Nawet jeśli będę chciał się wyrwać, nie pozwól na to, Boże. Można porzucić trudnego współmałżonka, trudną sytuację, ale nie jest to rozwiązanie, bo problem leży w sercu. To jest tylko złudzenie, że ucieknę i będę miał święty spokój. Nie ucieknę.
Bo to jest w moim sercu. Przeniosę całe to zło do konkretnej sytuacji, do nowego związku, do nowej pracy, do nowego środowiska. Dlatego ta prośba jest tak ważna. Boże, trzymaj mnie za rękę i nie puszczaj, aż przejdę przez tę sytuację, która będzie oczyszczeniem mojego serca, mojego życia. Nieważne, jak będzie trudna, ważne, żebyś Ty był przy mnie. To, co wydarzyło się, czy przydarzyło się Józefowi Egipskiemu, o czym wspominaliśmy, on jako niewolnik nie miał łatwego życia. Miał bardzo trudne życie. Później fałszywie oskarżony zostaje wtrącony do więzienia. To nie było łatwe. To było trudne, tym bardziej, że miał świadomość tego, że nigdy z tego więzienia nie wyjdzie. Co prawda Józef nie wypowiada tych słów, jakie wypowiedział Jabes, ale on na pewno na początku tej trudnej drogi powiedział do Boga: Boże, trzymaj mnie za rękę, abym nie popełnił jakiegoś głupstwa, abym nie uciekł, nie zrezygnował. Co by było, gdyby Józef uciekł i zrezygnował z bycia wiernym Bogu w Egipcie, czy tam później, kiedy przebywał w więzieniu, kiedy by targnął się na swoje życie i by powiedział: mam dość takiego życia, już mi się nie chce żyć. Ile ludzi umarłoby z głodu? Również jego rodzina umarłaby z głodu. Nigdy by te błogosławieństwa nie spłynęły na Egipt i na Izraelitów. Ale dlatego, że Józef powiedział: trzymaj mnie za rękę, nie puszczaj, przeprowadź mnie przez trudne momenty mojego życia. Te błogosławieństwa mogły się wypełnić. I w pewnym momencie jego życie całkowicie się zmieniło. Nie tylko on doświadczył błogosławieństw, ale i Egipt, jego rodzina i ci, którzy go zdradzili, sprzedali jako niewolnika. Wytrwał do końca. Nie on zmienił swoje życie, ale Bóg zmienił jego życie. Nie on prosił, aby Bóg go wyzwolił, aby już nie był niewolnikiem. A później nie on prosił, aby Bóg wyprowadził go z więzienia. To Bóg sprawił.
Najtrudniejsze momenty życia to taki czas, kiedy Bóg czeka i się pyta nas, czy chcesz, abym wziął cię za rękę. Na pewno będzie to trudne dla ciebie, ale przejdziemy to razem. Chwycę cię za rękę, chodź. Przejdziemy to razem. Zobaczysz z perspektywy czasu, ile dobra się wydarzy. Nie puszczę cię, nie opuszczę. Duch Święty jest niezwykłym darem. W Dziejach Apostolskich przed wniebowstąpieniem Jezus mówi do swoich uczniów, by nie odchodzili z Jerozolimy, aż otrzymają moc z wysoka. Moc z wysoka, czyli Ducha Świętego. Nie opuszczajcie Jerozolimy, bez względu na to, co się będzie działo, aż otrzymacie moc Ducha Świętego. Nie uciekajcie, aż otrzymacie moc Ducha Świętego. Nie wolno nam uciec z trudnych sytuacji, jeśli nie otrzymamy Ducha Świętego, bo pobłądzimy. Ta moc wysoka to Duch Święty. Wielu z nas być może uświadamia sobie, jak ważny jest Duch Święty. Często wzywamy Ducha Świętego, szczególnie w takich bardzo ważnych momentach naszego życia, na przykład kiedy zawieraliśmy związek małżeński, wzywaliśmy Ducha Świętego. Duch Święty jest niezwykłym darem, który wszystko przemienia. Doświadczenie Ducha Świętego zmienia wszystko. I każdy z nas ma świadomość tego, że ma Ducha Świętego. Otrzymaliśmy Go w sakramencie chrztu i bierzmowania. On jest w nas, ale nie widzimy Jego działania. Nie doświadczamy Jego mocy. Tak jakby Go w ogóle nie było. Borykamy się sami z różnymi problemami. Nie dajemy się prowadzić. Idziemy jakby o własnych siłach.
Nie liczymy na Ducha Świętego. Łatwiej jest nam popaść w złość, niż wzywać Ducha Świętego. Wolimy się pokłócić, niż wzywać Ducha Świętego. Wolimy ubliżyć innym, niż wzywać Ducha Świętego. Dlaczego? Bo kiedy Duch Święty zstępuje, to Ciebie przemienia, Ciebie dotyka, od Ciebie zaczyna wymagać. On nie zmienia sytuacji, On zmienia serce. Kościół uczy nas, że podczas każdej mszy świętej ma miejsce wylanie Ducha Świętego. Kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, przyjmujemy Ducha Świętego. I co się dzieje z naszym życiem? Nic. Tak jakbyśmy go w ogóle nie otrzymali. Prorok Ezechiel w jednej ze swoich wizji opisuje, jak woda wypływa spod prawej strony świątyni i rozlewa się po powierzchni. Najpierw ta woda była płytka, później, kiedy prorok wchodził dalej, coraz głębiej, tej wody było coraz więcej, aż w pewnym momencie były to wody do pływania, czyli była to ogromna obfitość. Ale on musiał najpierw wejść, musiał się w tej obfitości zanurzyć. I pisze, że dokądkolwiek te wody dotrą, wszystko jest uzdrawiane. Wszystko jest uzdrawiane. Jeśli Duch Święty wylewa się podczas każdej mszy świętej na nas, to dlaczego nie jesteśmy uzdrawiani? Dlaczego nie są uzdrawiani nasi bliscy? Bo przecież możemy te wody zanieść do naszych domów, czy też kiedy wylewają się na nasze serce, wylewają się również na tych, którzy są w sercu. Być może dlatego, że nie wchodzimy w relację z Duchem Świętym, nie zanurzamy się w Ducha Świętego, który jest mocą z wysoka. Matka Boża Powiedziała do Alana Amesa, aby każdego dnia, zanim wstanie z łóżka, uświadomił sobie obecność Ducha Świętego, aby powierzył mu cały swój dzień, zanurzył wszystkie wydarzenia, które będą mieć miejsce tego dnia w Duchu Świętym. Aby poprosił Ducha Świętego, by wziął go za rękę i prowadził i nie puszczał, by nie zboczył ani w prawo, ani w lewo, aby nie szedł tą drogą, która sprzeciwia się woli Bożej, lecz żeby szedł zgodnie z wolą Bożą. Bóg, który wie, co się wydarzy, aby go mocno trzymał, by nie zgrzeszył, by nie zbłądził. I mówi, że odkąd zaczął tak się modlić, czuje obecność Ducha Świętego. On go przenika, On go napełnia. Ta obecność Ducha Świętego jest tak mocna, że nie rozpoczyna żadnej modlitwy bez Ducha Świętego. Nie modli się na różańcu bez Ducha Świętego. Więc kiedy zaczyna modlitwę, czy modlitwę różańcową, a odmawia cztery części, prosi Ducha Świętego, mówiąc: Duchu Święty, pomóż mi wejść w te tajemnice z życia Jezusa i Maryi. Pomóż mi się w nich zanurzyć, jak chory zanurza się w sadzawkę, by odzyskać zdrowie. Nic nie robi bez Ducha Świętego. Wszystko, co czyni, jest zanurzone w Duchu Świętym. Czy prosiłeś kiedyś Boga, daj mi więcej mocy, daj mi więcej sił, bym kochał, bym przebaczał, bym czynił dobrze. Daj mi więcej sił, bym mógł znieść złe zachowanie współmałżonka, dziecka, bym mógł znieść z pokorą wszelkie złe słowa, upokorzenia. Czy proszę o to, Duchu Święty, jestem wybuchowy, nerwowy. Trzymaj mnie za rękę, bym nie upadł, bym nie wybuchnął, bym nie zranił. To jest właśnie ta modlitwa. A ręka Twoja by była ze mną, byś trzymał mnie. Proście, a otrzymacie. Potrzebujemy Ducha Świętego i potrzebujemy nieustannego wołania, by był z nami. I ostatnia prośba Obyś zachował mnie od złego. Co to oznacza? Zło krąży po świecie. Święty Piotr pisze, jak lew ryczący krąży diabeł, szukając kogo pożreć. Obyś zachował mnie od złego. Dzisiaj zło przybiera postać dobra. Oferuje nam uzdrowienie, uwolnienie, szczęście, bogactwo. Bez wysiłku. Wystarczy, że przyjdziesz. Otrzymasz. Często wchodzimy na teren złego. Często idziemy do demona po uzdrowienie, po rozwiązanie problemu. Wiele osób. I trudno jest takim osobom przetłumaczyć, że robią źle, że to nie jest dobre. Zdrowie jest dobre, ale nie za wszelką cenę. Gdyby były inne rozwiązania, nie byłoby chorób. A skoro są, to nie są to cudowne rozwiązania. Nie tędy droga. Nie szukaj uzdrowienia u demona, bo drogo za to zapłacisz. I swoim życiem, i życiem swoich bliskich, bo się zwiążesz. A kto cię rozwiąże? Sam się już nie rozwiążesz. Nie szukaj odpowiedzi na pytanie, co będzie, jak będzie. Bo gdyby Bóg chciał ci to objawić, wiedziałbyś. Skoro ci tego nie objawia, nie jest ci to potrzebne. Nie szukaj dobra u złego, bo złe drzewo nie może wydawać dobrych owoców, tak samo jak i dobre drzewo nie może wydawać złych owoców. Jezus mówi, że złe drzewo wydaje złe owoce. Jeżeli za tym stoi demon, to jaki dobry owoc może nam dać? Nie może nam dać. Zwróćcie uwagę, że nasza wiara, nasza religia katolicka, ale też i chrześcijańska, związana jest z Chrystusem. My wierzymy w Chrystusa, nie w Boga, w Chrystusa. Oczywiście Jezus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, ale w centrum jest Jezus. Nie Bóg Ojciec, nie Duch Święty, ale Jezus.
I dobrze to zrozumcie, Jezus powiedział: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Kto mnie widzi, widzi Ojca, czyli Ojciec też jest w centrum. Ale mówię to po to, abyście sobie uświadomili, że w centrum naszego życia jest Chrystus.